Siema widzowie. Kuba zapytał mi się, dlaczego masz taki krzywy ryj? Już odpowiadam, już śpieszę z odpowiedzią. Jak ja będę opowiadał historię, możesz napisać komentarz, że nie wiem, Szymon uśmiechnij się, zostawić lajka. Ja ci opowiem. Wstałem rano o 13. Obudził mnie płacz dziecka, ale wstałem uśmiechnięty, bo jednak to jest moje dziecko, piękne dziecko, fajne dziecko, mam zdrowe. Idę sobie zrobić kawę, już czuję, że w żołądku jest coś nie tak. Że tam no delikatnie jakiś chipsik wieczorny zamieszał się z szynką i z pasztetem. No i próbuję się wydostać na zewnątrz, nie? Ucieka z Shawshank normalnie. Wypijam kawkę, do pół wypiłem, ciepłej kawy, mówię no nie. Wychodzi. No już czuję główkę, że delikatnie mnie uniosło na taborecie. Biegnę do ubikacji, okazuje się woda. Poleciała woda. Wychodzę półtora godziny później, oglądam film Nitra i mi się przypomniało, że mam lokowanie.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Car Vertical, czyli strona, za pomocą której możecie przed zakupem pojazdu sprawdzić jego stan, podając jedynie numer VIN. Nawet jeśli nie planujecie zakupu nowego pojazdu, możecie sobie sprawdzić historię swojego aktualnego, stojącego na przykład na waszym podwórku. Po wpisaniu numeru VIN na stronie Car Vertical generuje ona raport, w którym zawarta jest cała historia samochodu. Pokazuje on, czy był kiedykolwiek skradziony, czy uległ wypadkowi, a nawet jakie części zostały uszkodzone i ile kosztowała ich naprawa. Dowiadujemy się również, kiedy został wyprodukowany, kiedy był zarejestrowany po raz pierwszy oraz serwisowany, a nawet jaki ma przebieg. Jak widzicie, na stronie zamieszczone są zdjęcia, jak samochód wyglądał po kolizji oraz po naprawie. A link macie w opisie.
Po lokowaniu widzę, że wam się podoba. Będzie luźny vlog. Nie lubię obiecywać ludziom, bo ja czasami komuś obiecam i w najgorszym momencie, kiedy najgorzej się czuję i najbardziej jestem wkurwiony, ta osoba się przypomni. I dziś Monika się przypomniała, że jej kiedyś na Instastory, nawet kurwa nie wiem kiedy to było, obiecałem, że ją nauczę driftować. I ona mówi, jest ładnie, to pojedźmy.
A jest sucho, <laughs> nie pada, akurat nie ma śniegu.
Jest sucho, jedźmy. Jest kurwa idealnie, żeby zajechać moje opony ramflaty. A my co? A my gówno. W ogóle co mnie jeszcze wkurwiało dzisiaj? Któryś z tych kurwa sąsiadów. Tu. Gdzieś któryś z tych. 6 godzin coś szlifował. 6 godzin. 6. Ja 3 nie śpię, a on 6 szlifował. Jak? Jak? Geniu dzisiaj mówi tak. Przy sobocie złom. Rzucajmy złomem. Godzinę. Gdzie Szymon ma okno? Tu. Do okna, żebym tylko słyszał. Szaran? Tu? Widzowie? Opowiem historię z życia wziętą. Mecz Polska-Niemcy. Świętej pamięci mój kuzyn mówi, idziemy na pijawkę. Ja 17 lat. Nie lotej, albo 16.
Co to jest pijawka?
Pijawka Drive jest tam, gdzie podjeżdżałeś ten, a tak były pijawka ogródki, bo pijawka, bo wiesz, nie?
Okej. No.
A ja 16-17 lat. No oglądamy mecz. Wyjebałem małpkę, dwusetkę, 250 wtedy. Na słoneczku i mnie siekło. Ja mówię, kurwa, jest problem. Wymknę się, nie powiem im, że mi coś jest, pójdę u babci się położę i będzie gitara. Zapomniałem, że w ten dzień jadę z rodzicami do Hiszpanii o 20. Czy o 21, a mecz trwał po pierwszej połowie. 15 minut miałem, żeby dojść do babci. Człowieku, pamiętam tylko to, mi się wydawało, że żem szedł prosto. Prawda jest taka, że mój ojciec za mną jechał samochodem i żem szurał głową o ziemię. Śledzili mnie, aż nie doszedłem do babci. Nikt nie wie, jak doszedłem do babci i nikt nie rozumie, dlaczego w korytarzu rozebrałem się do naga. Obudziłem się gdzieś Kurwa, nie wiem, czy to było Drezno, czy już Francja. A mój ojciec był na mnie tak wkurwiony, że dopiero w drodze powrotnej się do mnie odzywał. A najśmieszniejsze jest to, że pamiętam, że mi nawet nie kazał iść grać tam w piłkę, tak był na mnie wkurwiony. A co najśmieszniejsze, ja wam powiem. Była taka akcja, że taki gość tutaj kradł telefony, taki wielki cwaniaczek i tak dalej. <laughs> Okazało się, że mojemu koledze ukradł telefon. No i tam gdzieś się spieliśmy, coś tam się stało, coś w tym MMA, coś tam jakieś rysy były. A odzyskałem telefon. Siedzę sobie w Hiszpanii, dzwoni babcia do mojej mamy. No ojciec już jest wkurwiony na mnie, że byłem najebany. I telefon. Ania, nie uwierzysz, z sądu pismo przyszło. Bandytę urodziłaś bandytę do genia.
Bandyterka.
Okazało się, że jakieś tam pobicie. No mówię, nie wierzę. Najlepszy wyjazd świata, człowieku. Wiesz, jak moja Hiszpania wygląda? Gdyby ciotka się nie opalała bez stanika, to nawet bym dziewczyn nie widział. Chodźcie do auta, chodźcie. Ej, dojechaliśmy. Przed wjazdem był Matis. Jesteśmy w Jeziorach Wielkich, Agro Wrak Track. Wyścigi wraków.
O, wreszcie.
Kiedyś miałem w tym uczestniczyć, ale nie uczestniczyłem. Uczestniczy w tym kumpel ze środy. Sprawdzę, czy się da zakręcić bąka. I nie pierdolnij tylko, na mały paluszek, że nie jebniesz.
Ja bo nic nie widzę. O.
Stestuj.
Delikatnie przysięgam ci, czujesz oponę?
O kurwa, czemu to tak zadymiło?
Nie wiem, ale będą do wyjebania.
To jest taka powierzchnia, żeby rozjebać. <laughs> Jeszcze idealnie tak sucho. Temperatura.
Ej, oni muszą nam dać jakieś auto, żebyśmy w nim zginęli tu w środku. Normalnie ja wezmę sobie przyłbicę, taki hełm. Widzowie, słuchajcie, dobijecie, nie wiem, 45 tysięcy lajków, bo to jest możliwe. I my jednego z tych gruzów weźmiemy i kurwa tu umrzemy na tym torze. Ja się boję, ona się boi, ja się boję, ja się boję.
A ja się boję, naprawdę, ja nie chcę.
Nic nie będzie.
Ja nie jestem na to gotowa.
Czekaj, ja jej pokażę zwykłe kółko małe. Dobra. Jedziemy tam sprawdzić.
Ja się boję, nie chcę tego robić. Ja nie chcę tego robić.
Ale to jest pełno dziur. Wygląda jak cmentarzyska aut, nie?
Nie.
No właśnie tego się boję, żebyś musiała zahamować.
Nie, dobra, ja nie chcę, mi się już to nie podoba.
Patrz, robisz tak, patrz, ale spokojnie, patrz.
Nie. Nie, nie, nie patrz, nie rozumiem, nie mów do mnie.
Patrz.
Nie, ja się boję.
Sama chciałaś. Nawet Mini Mike mi napisał, że trzeba cię nauczyć, patrz. Teraz delikatnie skręcasz tu. Żartowałem, na pełną kurwę. I robisz tak. Gazu nie musisz do pełna. Nie musisz do pełna zatankować. Robisz tak.
No w życiu!
W życiu nie! Nie! Nie, nie chcę, nie!
No nie, to nie dla mnie. W życiu tego nie zrobię, tego nie dla mnie. Nie, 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 nie. To mi się podoba, fajnie jest, ale ja tego nie zrobię. Nie ma opcji w ogóle, nawet mnie nie namawiaj.
Kochanie.
Nawet mnie nie namawiaj, bo ja nie, nie, nie.
Dupę wyliżę, dupę wyliżę w domu.
Ja nie zrobię tego!
Spróbuję. Tak?
No.
Przytrzymaj. Tak jak teraz.
No.
Przytrzymaj, przysięgam ci. Zaufaj mi. Zaufaj mi. Trzymaj tak, trzymaj kierownicę.
Nie. No. Zabijemy się.
Mocniej trzymaj.
Zabijemy się.
Mocniej trzymaj, wiem. I teraz więcej gazu, więcej gazu.
Z tobą się nie uda.
Tylko dwie ręce trzymaj.
Nie.
Mocniej trochę.
Nie!
Pizdę mu!
Okej, już jesteśmy coraz bliżej, dobrze idzie.
Nie.
Zakręć z powrotem w te same miejsce, co byłaś i troszeczkę dłużej tam. Jeszcze trochę, jeszcze. Już to się uda.
Aleluja!
Mocniej!
Ona nie chce. Nie ufasz.
No, najwyżej jebniemy w chatkę i o 20 przyjeżdża X5 nowy.
I się powiesie.
To będziemy mieli czym jeździć. Dawaj.
Nie widzę, że nie ufasz. No ale nie ufasz mi.
Ufam.
Nie. Nie.
Ufam. Gdybym ci nie ufał, to bym ci samochodu nie dał. Dawaj.
No, nie.
Dwie ręce trzymaj. Dobrze było. Tak? Wcale się nie przestraszyłem. Jeszcze raz to samo.
Nie boisz się? Boisz się.
Możesz, dobrze ci idzie.
Nie boisz.
Laka palisz. Jeszcze mocniej troszeczkę gazu.
Ale się boisz. Jak ty się boisz?
Nie.
Jak ty się boisz, to ja się boję razy 40.
Oszalałeś, ja się nic nie boję, się dobrze bawię. Mi stanął.
Nie, boisz się.
Jeszcze.
Nie, nie, się boisz.
Sekundę dłużej, sekundę dłużej. No jeszcze troszeczkę bo by cię obróciło tak, do niego.
Już. No i ile no już cały czas robię?
Lepiej?
No tak samo robiłem wcześniej.
Teraz znowu stawiasz tak. Powiedziałem, pójdź. O, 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 o. Wróciło!
Mogę sama?
Nie! Obróciło! 6 razy. Jak będziemy je wymieniać, przyjedziemy tu jeszcze raz i będziesz musiała przejechać to dookoła, to kółka będzie trzeba to robić. Widzowie, Monika to jest trochę panikara, ale jak już zaczęła łapać temat, że ten samochód faktycznie nie leciał w stronę budynku, nie leciał w opony, nie leciał w inne wraki, to zaczęło jej się podobać. Opony? Śmieci. A ja spadam. A wy zostawiajcie lajki, jeśli chcecie, żebyśmy coś jeszcze na torze zrobili, zaproponujcie nam oczywiście w komentarzu, bo od tego one są, a my spróbujemy zrealizować wasze prośby. Spierdalamy.
Three spins. Legendary win.